Miałem cztery lata, kiedy Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy zagrała po raz pierwszy i przez te wiele lat, aż do dzisiaj, towarzyszyłem Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy, wspierając ją swoim, e, swoim groszem. W tym roku postanowiłem stanąć po drugiej stronie e, tej puszki i w tym roku chcę być wolontariuszem. I za, dlatego też zachęcam Was do tego, abyście przyłączyli się do akcji i zapraszam Was na rowerowy przejazd z moją osobą. Myślę, że to będzie wspaniała przygoda dla przynajmniej części z Was. Zapraszam Was do Trójmiasta i z Trójmiasta będziemy mieli możliwość przejechania się na rowerach albo na płaskie Żuławy, albo na pofalowane Kaszuby. Rowerami szosowymi, albo gravelowymi, albo rowerem trekkingowym, albo rowerem miejskim. To na co Wy macie ochotę. To jest mój czas, który daję Wam. W zamian zapełnijmy tą skarbonkę dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Zapraszam Was i do zobaczenia. Siema!